Hejka, z tej strony Magda i witam was tu, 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 w nowej serii na moim kanale. <laughs> A gramy w co? W Kangurek Kao Runda druga. W jedynkę już graliśmy, przeszliśmy, więc możemy lecieć z dwójką. Zobaczymy, jakie przygody tutaj czekają naszego kangurka i czy im podołamy. Także zaczynamy.
Pa, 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 ram, pam, pam.
Obejrzymy sobie razem ten wstęp.
Pa, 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 ram, pam, pam. Gdzie jest ten statek? No gdzie? Czy długo będę jeszcze go szukała? Nareszcie! Jeśli chodzi o papugi, to jestem nie do zastąpienia! Mogę latać godzinami bez chwili wytchnienia!
Pewnie tak.
Wiem wszystko, więc każdy zrozumie, że niemądry hunter złapać mnie nie umie.
Hunter znowu nas dorwał.
O! Wreszcie cię znalazłam!
Cicho, nie wrzeszcz tak, bo nas usłyszą.
Potrzebujemy cię, tylko ty możesz nam pomóc. Podły, okrutny i zły hunter znów zaczął porywać zwierzęta!
Okrutna, zła i podła.
Hunter ma swoich pomocników.
Jak zrobić mi to mogła?
Aby dotrzeć do niego, będziesz musiał najpierw zająć się nimi.
Jak Hunter zrobić im to mógł?
Nie widzisz, papugo, że i ja potrzebuję pomocy?
Hmm, niech pomyślę.
Proszę mnie uwolnić w tej chwili.
Hej, gdzie lecisz?
Przecież idzie, a nie leci. Co ty? Kangur. Zwidy jakieś masz. Gira połamana.
Udało się! Jestem wspaniała! Statek zaraz dopłynie. Aby iść do przodu, użyj przycisku w kierunku.
Mhm.
Aby skoczyć, naciśnij przycisk akcji.
Okej.
Dukaty wskażą ci drogę. Do zobaczenia!
Okej. Pa. To idziemy. Tutaj. Kiedyś grałam w tą grę i wiecie, co pamiętam z tej gry tylko? Właśnie tego chłopa i gdzie lezie ma kasę?
Tutaj, Kao, pomóż mi.
Hmm. Biedny misio różowy.
Zaraz go zaatakuję. Co to dla mnie? Też mi osiłek. Wpuść mnie, ty opasły gamoniu!
Zjeżdżaj, papugo! Gdzie lezie?
O.
Ma kasę? Trzy tysiące dukatów albo spadaj!
Właśnie to.
Kao, nareszcie!
Ale dostała.
Hunter szykuje właśnie kolejny transport zwierząt. Musisz go powstrzymać! Jedyna szansa na ratunek to dostać się na statek i uwolnić biedne zwierzaki. Potrzebujesz trzech tysięcy dukatów, aby przekupić bosmana, który wpuści cię do portu. Idź najpierw porozmawiaj z Bobrem. Zabierze cię do swego lasu, gdzie na pewno znajdziesz dukaty. Możesz się rozglądać, naciskając przycisk rozglądania się.
Ciekawe, jaki to jest. Weźmy sobie najpierw te kryształki, bo dzięki nim będziemy mogli też tu gdzieś wejść sobie w jakieś drzwi. Tu śpi bober pod plaka- plakatem naszym. Dobra, ale przejdźmy się na razie tutaj zobaczyć, może coś tu będzie do zebrania jeszcze. Tam są monetki, widzę. Dukaty. Gdzie lezie makasę? Dobra, a jak tu... Czekaj. Na tym. Tym się turlam. Tym się patrzę. Widać tam co? Skrzynki też mogę rozbijać? O, też. Wszystkie? Nie, wszystkich nie mogę. Dobra, już mam pięćdziesiąt siedem dukatów. Idziemy do Bobra. Siema, Bober.
Witaj, Kao, właśnie na ciebie czekałem.
Cześć, Bobrze!
Psst, musimy być ostrożni, ktoś może nas obserwować. W naszym bobrowym lesie żyło się dostatnio i zgodnie. Pewnego dnia zjawił się w nim ohydny hunter. Przekupił naszego chciwego szamana, który teraz jest po jego stronie. Wraz ze swymi pomocnikami zmuszają naszych braci do niewolniczej pracy.
Ach, ci szamani niedobrzy.
Mam nadzieję, że zdołasz nam pomóc, a las będzie znów szczęśliwą krainą.
No pewka.
Zrobię wszystko, co w mojej mocy!
Dobrze zatem, czy chcesz wejść do lasu?
Tak! Bobrowy las. Mamy sto pięćdziesiąt dukatów do zdobycia tam, dwadzieścia kryształków i dwadzieścia gwiazdek. Zobaczmy, czy uda nam się to wszystko zebrać. Ale dźwięki natury.
Tu będziemy potrzebowali jakiegoś klucza. Bober, przestraszyłeś mnie.
Witaj, Kao. Mam dla ciebie pierwsze zadanie.
Jak on się tu szybko tak znalazł?
Odszukaj mojego przyjaciela, który nauczy cię rzucać szyszkami.
Oho.
Super! Gdzie mogę go znaleźć?
Rozejrzyj się za moją chatą. W dzbanach i skrzyniach poukrywane są dukaty. Naciśnij przycisk ataku, aby je rozbić. Naciskając przycisk ataku możesz również atakować wrogów.
Okej. Dzięki za info. Za twoją chatą. A kamienie mogę rozbijać? Nie mogę. Tu mamy strzałkę. Jeszcze rozbijmy sobie to. To idziemy. O, bomba! Bomba na sam start nas już załatwiła. To już wiemy, że musimy uważać na bomby, które są pochowane w różnych skrzynkach i beczkach. Bomba! O, jest i szyszka.
Cześć, Kao!
Hejka!
Podnieś szyszkę i rzuć nią, naciskając przycisk rzutu.
Dobrze.
Im dłużej przytrzymasz przycisk, tym dalej szyszka poleci.
Okej. A jaki jest yy, ż, yy, rzutu? E. Dobrego rzuta mam. Znaczy Kao ma dobrego rzuta.
Brawo! Potrafisz już rzucać szyszkami. Na drugim brzegu leży dzwoneczek.
Mhm.
Zabierz go, aby w razie niepowodzenia rozpocząć przygodę od tego miejsca.
O, super. To nie będzie trzeba od początku iść. To w jedynce były flagi, ale trzeba było je samemu stawiać, a tu mają dzwoneczki przygotowane. O, będziemy płynąć beczką. Tylko żeby się nie rozbić gdzieś na zakręcie.
Witaj, Kao. Znalazłeś mnie.
No siema, pszczółko. Ej, moje monetki!
Ty pewnie tutaj mi otworzysz.
Musisz się przedostać na drugi brzeg. Pamiętasz, jak nauczyłeś się rzucać szyszką?
Mhm.
Użyj tej umiejętności teraz. Celuj w drzewo, które ścinają bobry. Musisz trafić w drzewo dwa razy.
Biedne bobry sobie pracują, a ja im będę przeszkadzać. Ale ciężko, szyszko! Nie, tam było jeszcze jakieś gniazdo szerszeni czy innych owadów. Udało się. O! Zostawcie mnie w spokoju. Tu dzięcioł był na drzewie.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia.
Okej.
Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku.
Mhm.
Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Dobra. To to i to. Wsiadamy do beczki. Taka muza się włącza, jak w beczce płyniemy. O nie, idą z żądłami na mnie. Mamy pierwszego przeciwnika. O, łatwo. Pierwsza gwiazdka. Bomba! Druga bomba! Serduszko. Hejka, pszczółko.
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji.
Mhm.
Wykonasz podwójny skok, po którym chwycisz się sieci. Teraz wiesz, jak skakać dalej i wyżej.
Dobra.
Gdzie tam idziesz, Kao? Urządliła mnie. A! To jest dzwon, ale tam była gwiazdka. Ja wracam po gwiazdkę. Idź, szerszeniu ode mnie. <gasps> Kasztaniaki! Ała, kasztanie ty! A może z tym toczeniem? O. Dawać mi serce. Mam jak kasztaniaki trochę poturbowały. O, gwiazdeczka tu się kryje. Ale tupta ten nasz Kao. <gasps> Bomba! Niespodziewanie zawsze ta bomba się pojawia. O nie, Bober, jak ja mam cię uratować?
Kao! Tutaj!
A, w ten <laughs> sposób, dobra. Coś tu jeszcze jest? Aha. Nie masz nic tam do powiedzenia? Po prostu sobie biegasz. Dobrze. O! Skończyłabym w wodzie. Kolejny bober.
Tutaj! Dziękuję ci, Kao. Niedaleko stąd rośnie olbrzymia, zaczarowana roślina.
Mhm.
Uważaj, kiedy zbliżysz się, roślina zaatakuje. Wciśnij przycisk toczenia, aby przetoczyć się pod nią.
Nasze ulubione roślinki, te co były w pierwszej części, gryzące.
Jak będziesz blisko łodygi, zetnij ją swoim silnym ogonem. Przycisk akcji, a następnie przycisk ataku.
Dobra, spróbuję. Na baloniku sobie odleciał, zadowolony.
Jest i ona, ale ja chciałam jeszcze coś sprawdzić, bo widziałam tam... Tutaj coś widziałam. <gasps> Odkryłam magiczne miejsce. A jeszcze tam widziałam taką tratwę. Chodźmy jeszcze tam zobaczyć. Raz, dwa. Dobra, nie idźmy już. A jeszcze raz muszę bobry teraz uratować. Bobry. Bobery.
Kao! Tutaj! Pomocy!
Dobrze, już. Jakieś dziękuję?
Kao! Dzięki!
Już wiem. Wiem? Nie pamiętam w sumie. Przeturlać się. I wtedy... Zeżarła mnie. A ja muszę w ogóle... Zeżarła mnie. A ja mogę ją ominąć po prostu? Mogłam. Jeże mi coś robią? Nie atakują mnie, to idę dalej. A, nie utopię się tu, dobra. Tup, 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 tup. I do góry. Up! Dobra. Mamy dzwoneczek i biegniemy dalej. Biegnie. O nie, ile bomb!
Czekaj, tu jeszcze coś jest? Idziemy do chatki. Siema, bober.
Kao, miło cię widzieć.
Ja też cieszę się, że cię widzę.
Na łące pełnej czerwonych muchomorów znajdziesz stado borsuków, które bez przerwy depcze moje grzyby.
Mhm.
Zagoń je proszę do norek.
W jaki sposób mam to zrobić?
To proste. Wskocz na mamę borsuczą, największą spośród borsuków, i kierując nią, zagoń stado.
Skocz na mamę borsuczą.
W porządku, postaram się.
Spróbuję. A tu co jest? Stąd przyszłam.
Musisz zagonić wszystkie małe borsuki do norek.
Mhm. Co ten bober gadał? Na mamę borsuczą. To jest mama borsucza, bo jest największa. Do nory! Już. Dobra, jest, jest jeden. Ciężko się nią chodzi. Do nory! No, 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 tam biegnij, tam biegnij, tam biegnij, tam biegnij. Dobra, <laughs> drugi. No chodź tu malutki, chodź, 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 dziecinko. Tam biegnij. No i teraz do nory. Brawo. Mamy trzy. Jeszcze dwa. Tak, tam biegnij, właśnie tam biegnij, tak. Super. Jeszcze jeden. Chodź, Kaj. Ja ci pomogę. Do domku idź, Kaj. No. Tam idź, tam idź.
No.
Dziękuję ci, Kao.
Pięknie. Zagonione. Ale muchomorsy wyrosły. Pewnie będę musiała po nich skakać teraz. Czy mam tu jeszcze coś do zebrania? Nie, idę na muchomory wtedy. Kurczę, cały czas myślę o tych monetkach moich. Na początku. O nie, i spadłam i muszę wracać. O! Ach, te muchomorki. Tam nie są kryształy przypadkiem w tym? Są. Coś mi się tu świeciło właśnie. To jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Tu powinien być dzwon.
Uciekajmy! Uciekajmy! Zbliża się wielki niedźwiedź!
Będziemy uciekać przed niedźwiedziem. Nie zebrałam wszystkiego. No dobra, idziemy do następnego poziomu. Będzie ucieczka przed niedźwiedziem i uciekać przed niedźwiedziem będziemy sobie w kolejnym odcinku, także oglądajcie.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki. Dukaty wskazują ci drogę.
Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej serii i trzymajcie się, pa!